Dzień dobry wieczór, witamy w podcaście Mykinkysisters. Jest ze mną dzisiaj Wiki.
Cześć.
Dzisiaj będziemy rozmawiać, jak się nie zachowywać i zachowywać w różnych sytuacjach.
Będziemy rozmawiać o, o, będziemy rozmawiać o savoir-vivre.
Savoir-vivre, nie. Znaczy ogólnie rzecz biorąc, pierwsza podstawa, przynajmniej moim zdaniem, poza dobrym wychowaniem, tak na dobrą sprawę, to potem jest regulamin, jeśli chodzi o imprezy w szczególności.
Tak, bo z regulaminu tak naprawdę można się dowiedzieć wszystkiego i nawet jak ktoś nigdy nie był na żadnej imprezie klimatycznej i nie ma zielonego pojęcia o tym, jak powinien się zachować, y, to patrzy sobie w taki regulamin, czyta, czyta, a w razie czego też może napisać do organizatorów i zapytać o jakieś wątpliwości. Najzwyczajniej w świecie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Na którejś imprezie było e, w regulaminie nie twoje, nie ruszaj. I nie znaczy nie.
O Jezus, to w ogóle nie twoje nie rusz, to jest taka bardzo basicowa i podstawowa zasada wszystkich imprez klimatycznych, którą ludzie niestety łamią. Mi się też zdarzało, że, że to było łamane. Yy, Natomiast środowisko bardzo ostro reaguje na, na przejawy łamania tej basicowej zasady.
Tak, tylko że wiesz, e, nie twoje nie rusz, to się mówi, że to jest taka basicowa zasada, ale ktoś, kto nie był na takiej imprezie, albo jest na przykład pierwszy raz i nie został odpowiednio wprowadzony przez kogoś, często gęsto nie wie, jak się zachować, co ze sobą zrobić. Ja mam na przykład teraz taką sytuację, że planujemy się wybrać w Lizbonie tutaj na imprezę w najbliższym czasie znowu. I mam chłopaka, który nigdy nie był na tego typu imprezie. Jedynie co był, to był na kinkowym pikniku. Gdzie um, kinkowy piknik to taki typowy munch, gdzie siedzą po prostu zwyklaki i rozmawiają o klimacie, nie? Um, więc z tego typu pikniku przejście na imprezę, gdzie połowa ludzi jest naga, wiąże się, pije i tak dalej, i tak dalej, wymagasz, tak, i wymaga tego, że jeśli ja mu proponuję, idziemy na imprezę, to ja go biorę pod skrzydło i ja mu tłumaczę, po pierwsze musisz sobie znaleźć strój taki, sraki, owaki, albo nie, i że możesz zrobić to, możesz zrobić to, ale jeśli chcesz cokolwiek zrobić, to najpierw, najpierw zapytaj, nie?
To jest duży przeskok.
A teraz sobie wyobraź, wprowadzasz kogoś takiego, on ci gdzieś ucieknie na przykład, bo jest bardzo ciekawy, zanim przekażesz mu te informacje, bo nie przekazałaś mu ich przed imprezą i co?
I się zdarzają fakapy.
No, bardzo często się zdarzają fakapy, niestety.
Yy, I wtedy uważam, że to jest z jednej strony odpowiedzialność osoby, która wprowadzała taką, takiego człowieka, a, a z drugiej strony No sorry, ale też osoby, która fuck up zrobiła. Bo my nie mamy po piętnaście lat, ci, którzy wchodzą na takie imprezy klimatyczne, e, bo przypominam, wejście jest od lat osiemnastu, e, i należałoby wymagać jakichś takich podstawowych zasad właśnie kultury i obycia jakiegoś z innymi ludźmi.
Mhm. Mhm.
E, mi by w życiu nie przyszło do głowy, żeby wyciągać łapy z jakimś narzędziem do bicia do laski, która jest wypięta. A zdarzyło mi się to na imprezie jednej, e, kiedy moją, moją Olę troszeczkę tam tłukłam, ciut, przeżyła, wszystko było konsensualnie. Natomiast w ostatniej chwili złapałam faceta za rękę, który, który mi się na nią zamachnął. E, narobiłam takiego wrzasku, tak się zaczęłam na niego drzeć, że zlecieli się, zlecieli się ludzie po prostu zobaczyć, kogo ja próbuję zamordować. Sięgałam facetowi mniej więcej do jego brody, bo przecież ja jestem niska. Prułam na niego mordę. E, nie wiem, czy on się jeszcze kiedykolwiek pojawił na jakiejkolwiek imprezie, to akurat nie było we Wrocławiu. Natomiast, y, takie sytuacje uczą też, że trzeba mieć niestety oczy dookoła głowy i uważać na takie, e, takie akcje, ale nie popełniajcie takich błędów. Pytajcie, rozmawiajcie.
Ale ale mieliśmy też sytuację kiedyś na wrocławskich comiesięcznych spotkaniach, że chłopak um, porobił się do tego stopnia, że do niego nic nie docierało. Um, kogoś tam chyba, nie pamiętam, czy klepnął, czy złapał za cycek, kogoś poddusił. Został wyrzucony z imprezy, jak najbardziej, bo moim zdaniem przy takim zachowaniu, jeśli ty już nie wiesz, co się z tobą dzieje, należy ci się tak na dobrą sprawę wyrzucenie cię z imprezy i potem dostał bana na imprezę całkowicie, nie?
Mm. No i bardzo prawidłowo, a nie uważasz, że utrzymanie, y, trzeźwości umysłu i osądu to jest jakby jeden z elementów tego savoir-vivre klimatycznego?
Na takiej, na takiej imprezie to jest pierwsza podstawowa rzecz, że naprawdę jeśli wiesz, że jesteś pijany do tego stopnia, że prędzej siebie uderzysz w głowę niż kogoś trafisz w pośladek, to pora iść do domu.
E, tak, pora iść do domu albo nie iść na takie imprezy z założeniem, że, że się sponiewieram. E, bo my tam nie robimy rzeczy takich, jakie dzieją się, nie wiem, w każdym pierwszym lepszym klubie, gdzie, gdzie można się po prostu schlać, potańczyć, najwyżej się zaśnie na stole.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No to nie jest ten typ, ten typ imprez i jeśli chcesz takie rzeczy robić, no to po prostu nie ten adres. Najzwyczajniej w świecie, bo to będzie niebezpieczne i właśnie tak jak tutaj przykład pokazuje, może się kończyć, e, wykluczeniem, e, ze środowiska, a organizatorzy robią to z bardzo prostego powodu, e, dla bezpieczeństwa innych uczestników. Tylko i wyłącznie. To nie jest niczyja złośliwość, to nie jest, e, To nie są jakieś personalne ataki. Nie, tu chodzi o bezpieczeństwo innych ludzi, którzy się bawią odpowiedzialnie. I tyle.
Znaczy, ja ci powiem tak, że dużo się zdarza takich osób, które przychodzą w ogóle całkowicie przypadkowo na takie imprezy, albo przychodzą pierwszy raz i właśnie nie wiedzą, czy co z czym się je i potem się robi problem na przykład, nie? Zdarzają się niestety takie sytuacje, tego, tego jestem świadoma, nie? I potem pytanie tylko i wyłącznie od organizatora, co, co z tym zrobi, czy weźmie za to odpowiedzialność, czy, czy nie, ale tak na dobrą sprawę, no co?
No ale co zrobisz? No będziesz każdego pytała, e, słuchaj, czy masz świadomość tego, gdzie idziesz? Słuchaj, czy masz świadomość tego, że będą baty? Czy masz świadomość tego, że na niektórych pokazach może się polać krew? Come on.
Nie no, nie, nie przesadzajmy też znowu, wiesz, z pytaniem, czy, nie wiem, nie będzie ci przeszkadzało to, co będzie na pokazie, bo ja też mogę a przy najgorszym pokazie odnieść wrażenie, że to nie jest coś dla mnie. Bądźmy szczerzy, mieliśmy pokazy Sadistic Lady Kali we Wrocławiu, albo nie wiem,
Jezus, ja na nie, ja na nie nie chodziłam, bo ja wiedziałam, że, że tego nie dźwig-, że tego nie dźwignę.
ale bardzo dużo, bardzo dużo ludzi na nie nie chodziło. Myśmy nigdy nie informowali, co będzie stricte na pokazie, bo my nigdy nie mieliśmy stuprocentowej pewności też, co ona zaprezentuje, a to były naprawdę bardzo ciężkie pokazy, którymś razem przecież fotograf nawet nie wytrzymał i nie zrobił w rezultacie zdjęciu, zdjęć jej pokazu, bo no to by nie dała rady e, dziewczyna po prostu mm, przesiedzieć, nawet przez, wiesz, przez soczewkę, żeby to obejrzeć. No ale była...
Ja się nie dziwię.
Ale był na przykład pokaz, na którym ja byłam w Warszawie, który mnie ruszył osobiście, przy którym by, ja nie miałem nic do, nie wiem, stroju zakonnicy, ale wykorzystanie krzyży do masturbacji już mnie lekko tknęło i zrobiło mi się niesmacznie. No okej, komuś się ten performance podobał, mi niekoniecznie. No ale no, nie uważam osobiście, że powinnam być informowana o tym, co się dzieje na pokazie, bo to, sorry, ale to jest lekka przesada moim zdaniem. Po to jest performance i performance ma ci zapewnić zabawę. Jeśli ci się nie podoba, to po prostu wychodzisz, idziesz robić coś innego. Jest kupa innych rzeczy do roboty na tego typu imprezie.
Ależ oczywiście, że tak, no przecież ja sama chodząc od lat na imprezy, nie chodziłam właśnie na przykład na, na pokazy, na pokazy Sadistic Lady Kali, bo, bo były dla mnie za trudne. E, kiedyś w Warszawie na Kinky Party <laughs> wyszłam z pokazu Fej. To było lata, lata temu. E, bo, no, bo nie dźwignęłam, e, e, podtapiania wtedy.
Okej.
E, i tak, i ja wyszłam, wyszłam z tego pokazu, ale kurczę,
A, okej. Waterboarding się nie spodobał.
<chuckles> ale kurczę, wiesz, mm, trzeba się spodziewać, że mogą być różne rzeczy.
Jesteśmy w klimacie B D S M i to, że wiesz, e, sama mm, otoczka i powierzchnia tego potrafi być bardzo sensualna i bardzo widowiskowa i bardzo piękna, trzeba wziąć też drugą stronę tego medalu, że ta druga część może być bardzo brutalna, bardzo sadystyczna i bardzo krwawa. Wszystko zależy od konsensusu danej pary i tak dalej, danych ustaleń.
Tak.
Więc
E, I tutaj wydaje mi się, że takim właśnie elementem tego całego przygotowania i savoir-vivre klimatycznego na imprezach, e, byłoby, zakładając, że to jest nowy użyszkodnik, <chuckles> nowa, nowa osoba, e, powiedzenie przez osobę wprowadzającą, że słuchaj, mogą być różne rzeczy. Jeśli coś jest dla ciebie za trudne, po prostu tego nie oglądaj, po prostu wyjdź. Bo tam nikt siłą nie trzyma, no chyba że poprosisz. To wtedy
no tak, chyba że, <laughs> chyba że poprosisz, to może cię przytrzymają albo ugryzą nawet. Znaczy,
Nawet, nawet mogą przywiązać.
tak, tylko pytanie teraz na przykład z takimi osobami, które nie są wprowadzane, a przychodzą a z własnej nieprzymuszonej woli i nie są w pełni świadome na przykład, czego mogą się spodziewać? Bo dobra, no powiedzmy, dużo osób będzie miało te podstawowe dobre wychowanie i będzie wiedziało, że okej, nie podoba mi się, to znaczy, że pora wyjść, a dużo, nie wiem, może stwierdzić, że e, Boże, to co robicie jest nielegalne i zacząć krzyczeć, nie? Bo nie była świadoma, na co się wybiera.
Mm, no ale to jak nie czyta, no to sorry, niech ponosi odpowiedzialność za, za to wszystko. No kurde, to, to my nie jesteśmy środowiskiem, które jest od tego, żeby klepać innych po główkach i prowadzić za rączki. Y, Bardzo mnie zaczyna drażnić właśnie takie, takie nastawienie, jeśli chodzi o, o klimat, że tu o wszystkim trzeba informować, że zabezpieczać, głaskać po główkach i w ogóle uważać na to, żeby komuś się jakaś trauma nie uruchomiła. Ja pierdolę, my jesteśmy chyba dorosłymi ludźmi, tak mi się wydaje, którzy wiedzą, w co się bawią, gdzie idą, między jakich ludzi, w jakie miejsca. No chyba że ja, ja z jakiegoś innego klimatu jestem.
Mm, Dorosłymi czy pełnoletnimi, bo to się bardzo różni. I wiesz, można być dorosłym i a, uważać, że się bardzo dużo rzeczy wie, a można być, em, nie wiem, czterdziestolatkiem, który dalej ma się w głowie, bo się żyło pod kamieniem. Także
<chuckles> Strasznie mnie bawi to porównanie właśnie, że się żyło pod kamieniem.
i e, wiesz co, dalej mam takie, takie osoby, które czasem gdzieś z kimś rozmawiam o jakiejś takiej, wiesz, typowo popularnej rzeczy i takie nigdy nie słyszałam. Ja mówię, pod jakim kamieniem żyłeś, nie? W jakiej części Europy albo, nie wiem, Afryki się schowałeś w tamtym czasie? E, Dobre porównanie, chyba wczoraj rozmawiałam z kumplem odnośnie Jareda Leto.
No.
A coś napomknął I potem takie, a bo nigdy nie, nigdy nie słuchał thirty Seconds to Mars. A ja mówię, jak to możliwe w momencie, gdy to, nie wiem, dziesięć lat temu było wszędzie, dosłownie wszędzie, jak to możliwe, że nigdy ich nie słyszałeś? No, no,
Przecież ich piosenki, ich piosenki są w filmach, chyba w reklamach się zdarzały, więc to jest, to jest aż impossible.
on nie, ja mówię, tak, no ale on żył pod kamieniem w tamtym okresie, widzisz. Gdzieś, <laughs> gdzieś na Węgrzech czy coś takiego, z tego co pamiętam, z tego co wspominam. No ale dużo też się odnosi.
Tam, tam, tam internet nie doleciał.
Dokładnie, wiaderka z internetem nie zabrał. Ale wiesz co, też dużo się e, odnosi do czytania ze zrozumieniem właśnie regulaminu, tak jak wspomniałyśmy, że regulamin bardzo dużo mówi. E, tyle, że bez urazy oczywiście do ludzi tutaj, część ludzi nie potrafi czytać ze zrozumieniem.
A no i potem się, stąd się, tak, stąd się biorą potem fuck-upy.
Jakkolwiek źle to nie brzmi. Tak, bo to się wydaje, że to wiesz, takie proste, takie to, takie to, a potem się okazuje, że mm, ktoś nie doczytał. To tak samo, o Boże, chyba u nas w regulaminie było parę, parę takich właśnie kruczków, że ludzie nie zwracali na nie uwagi, potem chodziliśmy i, i przypominaliśmy, tak jak ktoś się którymś razem nożem chyba zabawiał na imprezie i takie, no, no, no w regulaminie jest napisane, że żadnych ostrych narzędzi. <laughs>
A ten regulamin akurat jeśli chodzi na przykład o, o Sika, on był taki dość przejrzysty, yy, i zawierał tak naprawdę wszystko i on był taki bardzo podstawowy i basicowy. Ja nie wiem, czego tam można było nie rozumieć. Ale może to jest kwestia ob- obycia najzwyczajniej w świecie i już na tylu imprezach w różnych miejscach byłam, że
E, e, Niektórzy po prostu nie czytali. Ja mnie zawsze śmiało właśnie, jak Nemezi parę razy stwierdziła, e, nawet było gdzieś tam w notatkach na, przed sikiem napisane, że będzie na wyrywki pytać na, na wejściu e, z regulaminu. <laughs>
fakt, było coś takiego.
Nawet cukierki chyba rozdawała którymś razem, jak zadawała pytanie, albo w punkcie tym i tym jest to i to. I mnie zawsze bawiło, jak ludzie naprawdę właśnie potem czytali regulamin od deski do deski.
No i może, może komuś to się przysłużyło, bo mm, tak naprawdę te regulaminy są takim krótkim podręcznikiem tego, co wolno, a czego nie. I jak się zachować, a jak się nie zachowywać.
Mi się podobało właśnie.
E, Do kogo zwra- do kogo zwracać się po, do, do kogo zwracać się po pomoc. Tam jest wszystko.
Mi się podobało. Ostatnio chyba Black Mirror na swoim Instagramie zamieściło właśnie takiego screena. Co wolno, czego nie wolno.
Tak?
Krótko, zwięźle, na temat i przejrzyście było.
No muszę.
Wydaje mi się, że to było Black Mirror, no.
No ale wiesz co, wiesz co, to tak naprawdę nie jest, nie jest trudne, co wolno, a czego nie. Bo to jest troszeczkę tak jak w naszym normalnym życiu. Co podejdziesz do obcej laski i złapiesz ją za cycka? No nie bardzo.
Są tacy faceci.
<chuckles> No ja wiem, że są właśnie, dlatego o niej o tym mówię. Bo po prostu takie wszy powinno się likwidować.
No ale zobacz, e, dam ci kolejny przykład.
E,
E, ja jako organizator Sika naprawdę się starałam, żeby bardzo dużo rzeczy tam było dostępne, żeby impreza była przejrzysta, żeby była atrakcyjna i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Po którejś edycji wprowadziliśmy opaski interakcyjne, o, o których było trąbione e, przez prowadzącego imprezę, że opaski interakcyjne dostępne na szatni, prezerwatywy dostępne na szatni, to tam, to sram to.
Były.
Dobra, nieważne. No ale opaski interakcyjne były też opisane na tej szatni. Czarna, nie szukam towarzystwa, biała, szukam towarzystwa. Gdzie też prowadzący bardzo mocno informował, że biała opaska nie znaczy, że wszystko wolno, gdzie to też było potem tłumaczone na profilu, tylko znaczy, że ktoś szuka sobie towarzystwa na wieczór, na imprezę, do pogadania i tak dalej. Wystarczy podejść i zagadać taką osobę, żeby się dowiedzieć, czego konkretnie szukanie.
No.
Tak, i tak był z nim bardzo duży problem. Ludzie potrafili powiedzieć, że ja nie widziałem, że coś takiego jest. Albo potrafili powiedzieć, bo nikt nie nosi białych. Ja mówię, to teraz ja ci pokażę. Ta, ten, ta, ta, ta i tak dalej, nie? I takie, a to ja ślepy jestem. Więc a nawet jeśli zrobisz takie udogodnienie ludziom, żeby pokazać komuś, że da się, da się zrobić, że da się ułatwić sprawę naprawdę bardzo mocno, ludzie i tak ci potrafią przyjść i powiedzieć, że ale to nie działa.
No nie działa, bo nie działa tak, jak mi się wydaje, że, że powinno działać, a w ogóle to powinnaś, powinnaś jednemu z drugim podstawić pod nos gotową, uległą, z wypiętą, z wypiętą dupą i wtedy byliby zadowoleni.
Było to gdzieś, kurczę, to gdzieś było, było na którejś imprezie, na którejś chyba comiesięcznej było tak, że wiesz, działo się, ludzie robili i tak dalej, a bo tu się nic nie dzieje w ogóle chujowo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ja takie, ludzie, właśnie przed chwilą ktoś był polewany woskiem. Widziałeś to, oglądałeś chyba przez godzinę. No to chyba wtedy próbę woskową miałam w klubie. Potem coś tam, coś tam, a potem słyszysz, a bo nic się nie działo, impreza była słaba. Ja takie, słucham?
O, widzisz, a propos robienia rzeczy na imprezach, to mi się przypomniała taka jedna, taka jedna kwestia, która mnie strasznie wkurwiała.
Mhm.
E, I to, to nawiązuje do savoir-vivre, mianowicie kiedy coś oglądasz, bo w playroomach się dzieją różne rzeczy i kiedy stoisz i oglądasz, to kurwa nie komentuj.
Mhm.
Po prostu.
Znaczy, ale do siebie i po cichu, albo do koleżanki na ucho, jeśli już musisz komentować.
Zdarzało mi się z-, zdarzyło mi się, że byłam przypięta do krzyża, dostawałam po dupie i słyszę z tłumu z tyłu: ej, ale co tak słabo ją bijesz, przypierdol jej bardziej. I ja sobie tak myślę, kurwa, po co?
Ale,
I to był moment, kiedy ja stwierdziłam, że ja już nie chcę, że ja nie będę tutaj robiła za darmową rozrywkę do jakichś pojebów, którym się, którym się wydaje, że potrafią więcej. Najlepsze jest to, że to wtedy była kobieta, która ten komentarz wygłosiła. E,
ale wiesz co, to jest też kwestia często niewiedzy, bo to, że e, komuś się wydaje, że ty dostajesz słabo, e, możesz być bita czymś takim, że wydaje się słabo, a boli jak jasna cholera.
Jezus, raz, raz widziałaś to, jak obrywałam po dupie i potem jak mój tyłek wyglądał. No właśnie.
No.
No więc jakby...
Nie no, mam różne bijadła, więc też wiem, jak działają, nie? Ja miałam jeden ratanowy kijek, którego wszyscy się bali. A nie biję z tym wcale mocno.
Bo czasami nie trzeba. Czasami naprawdę nie trzeba i dlatego tym bardziej, ale nawet abstrahując od tego mojego przykładu, jak jest, nie wiem, wosk robiony, e, jak ktoś, nie wiem, klęczy, stoi w dybach, kurwa nie komentuj, nie wchodź w tą scenę, nie ingeruj. Enjoyuj to, że możesz na to patrzeć. I tyle.
Tak, to jest, to jest swoją drogą, bo bardzo łatwo kogoś wybić z rytmu i, i tak dalej. Łatwo bardzo zrobić a, coś z głupiego, bo mm, miałam parę razy tak, e, że ktoś właśnie na przykład jak robiłam wosk e, na Andrzejkach czy coś, podchodził i zadawał pytanie odnośnie wosku, nie? Co, gdzie, jak, po co, na co, jaki, gdzie, pierdu, pierdu i tak dalej, i tak dalej.
No.
I okej, spoko, nie ma problemu, możemy, możemy porozmawiać i tak dalej, ale czy możesz przyjść za chwilę? Raz, raz mi się zdarzyło, że mi szkło w ręce pękło przez to, bo za długo przetrzymałam po prostu e, świeczkę nie tak jak trzeba i się szkło nagrzało i, i pękło.
No właśnie. I takie rzeczy się dzieją. Ja wtedy, kiedy usłyszałam te komentarze, to po prostu poprosiłam, e, osobę, która mi robiła miłe rzeczy batami, żeby mnie rozwiązała, puściła, bo no bo tak, bo jakby skończyła mi się ochota.
No nie mam ochoty. No.
W tej sytuacji rozwaliło ci się szkło w ręce. Jakby ludzie, kurczę, nie wchodźcie w tę scenę. Zostawcie.
Także
Jeśli, jeśli już ktoś chce wam, chce wam to pokazać, bo to jest tak naprawdę bardzo fajne, że można zajrzeć troszeczkę właśnie w to, co, co ludzie robią. I to jest takie, mm, Uchylenie rąbka takiej tajemnicy, którą każdy z nas ma. E, szanujmy to.
Mhm. Ale to miałam ci powiem tutaj sytuację w sumie, ale to akurat moi znajomi naprawdę bardzo kulturalnie się zachowali, ja tutaj nie mogę nic zarzucić. E, miałam sytuację właśnie na imprezie fetyszowej, że sam chłopak zgłosił się do picia, a przyjął jakieś sześćdziesiąt razy.
Mhm. O.
A, a gdzieś tam też stwierdziłam, mówię, bo e, jak skończyłam mm, bicie, dopiero wtedy za- zaczęła się dyskusja, nie? Nie odzywali się przez cały czas, jak go biłam, tylko siedzieli, obserwowali i tylko wiesz, oczy im się szerzej otwierały i tak dalej, nie? A, I dopiero jak skończyłam bić, zaczęła się dyskusja, co, jak, gdzie, że oni się w sumie, w sumie nie spodziewali, że ja naprawdę jestem sadystką i tak dalej, i tak dalej. E, Ja mówię, że i tak parę razy nie trafiłam, ja mówię tak z, z pięć razy trafiłam, a bardziej w udo albo w bardziej ten, a oni takie pięć, ja myślałam, że może trzy, nie? Także, ale mieliśmy dyskusję po, po fakcie, nie? Że co, gdzie, jak się i tak dalej się wydarzyło i e, że on nawet stwierdzi, że było widać, że czerpiesz satysfakcję. Ja mówię, no tak, a kto by nie czerpał?
No bo kurczę, jak najbardziej można podejść do ludzi i pytać. Zresztą po to są te spotkania, po to się w ogóle widujemy wszyscy. Można podejść i zapytać. Wszystko jak najbardziej na tak, ale kurwa nie w trakcie.
No to jest to, że po jak najbardziej, albo nie wiem, coś cię interesuje, jakiś konkretny temat i wiesz, że ktoś jest doświadczony w tym temacie, podejdź, zagadaj, nie ma, nie ma problemu, nie? Boże, sama nawet, sama kiedyś chyba sobie z tych Lady Kali pytałam o jakąś konkretną praktykę, bo wiedziałam, że, że robiła, a ja nie miałam, wiesz, nie miałam jeszcze doświadczenia w tym, więc poszłam dopytać, nie?
No.
Nie miałam problemu, żeby się...
Ale ja też ludzi, też ludzi chodziłam, stalkowałam <laughs> prawie, że pytałam, dopytywałam, bo, bo, bo chciałam poznać, albo chciałam powiedzieć, że o Boże, zajebiście, jak się cudownie na to patrzyło, ale po.
Tak.
Już.
Dokładnie, po fakcie, także wszystko jest dla ludzi, o wszystkim można rozmawiać, wszystko można pytać, tylko w odpowiedni sposób. Zachowujmy się grzecznie i myślmy dwa razy, zanim coś powiemy na głos.
W odpowiedzi. O, zdecydowanie.
Dobrze, to ja myślę, że do zobaczenia w następnym odcinku, chyba że chcesz coś jeszcze dodać.
Nie, myślę, że to jest faktycznie temat na kolejny odcinek, bo to jest jeszcze jeden aspekt savoir-vivre, czyli dress code.
Nie. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Cześć.